Kosowski prawą nogą, głową gol! cztery jeden!
Potrafi uderzyć! Tak!
Never surrender.
A jak wszystko przepadnie, pamiętaj, Wisełko mocnie.
Witamy Państwa serdecznie w specyficznym, ale też wyjątkowym odcinku We Wiśle, We Wiśle Ekstra. Ze mną pierwszy raz na ekranie razem jest Mateusz Krzeczkowski.
Jest mi niezmiernie miło, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Mamy nadzieję, że dostarczymy Wam porównywalnych emocji, co Andrzej Twarowski ze świętej pamięci Pawłem Zarzecznym. Chociaż będziemy rozmawiać dzisiaj o fajnych sprawach, aczkolwiek osadzonych w dosyć e, przykrych realiach. Tutaj jest książka Stanisława Chemicza, Piłka nożna w okupowanym Krakowie. Jest to praca doktorska założyciela szkółki piłkarskiej Wisły Kraków. O tej książce wspominaliśmy już Państwu podczas jednego z naszych pierwszych odcinków, w których nawiązywaliśmy do historii rozgrywek e, e, piłkarskich w okupowanym Krakowie. A dzisiaj skupimy się na dosyć krótszym okresie czasu tychże rozgrywek, na roku czterdziestym czwartym, niejako zapraszając Państwa na turniej piłkarski, który rozpocznie się w niedzielę czternastego września tego roku o godzinie trzynastej trzydzieści na boisku Borku, na sztucznej murawie. Będzie to nawiązanie do turnieju, który odbył się w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, w dniach dwudziestego czwartego dwudziestego piątego czerwca, ale wszystko po kolei.
Tak, no właśnie. E, praca doktorska Stanisława Chemicza przybliża nam e, piłkę w okupowanym Krakowie, bo od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Polska była okupowana przez Rzeszę Niemiecką, natomiast naturalnie duch sportu, duch rywalizacji nadal przyświecał krakowianom. I e, nim przejdziemy do e, samego turnieju, który odbył się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, chcielibyśmy przybliżyć Wam realia, w jakich znalazła się, e, znalazł się sport krakowski w czasie okupacji, bo Mateuszu, no, była to bardzo ciężka, e, bardzo ciężki czas dla e, sportu jako takiego, bo de facto rozgrywki sportowe były w tym czasie nielegalne.
Tak, były nielegalne. Jak już wspomniałem w, w jednym z pierwszych odcinków, one były prowadzone z taką, może nie zgodą, bo to za dużo powiedziane, nikt z Niemcami absolutnie nie rozmawiał, zważywszy też na to, że podczas meczów prowadzono zbiórki na działalność konspiracyjną, Grała, grały w konspiracyjnych drużynach chociażby takie drużyny w meczach pojedynczych jak Armia Krajowa Sport, skrót A K S, czyli drużyna złożona z żołnierzy Armii Krajowej. Odbywały się spotkania, jak chociażby starcia reprezentacji Warszawy z reprezentacją Krakowa pod ochroną partyzantów z batalionu Skała Armii Krajowej. Więc no, były to bardzo, bardzo ciężkie czasy, były to czasy, za które, w których za e, udział w tych, w tych mistrzostwach de facto groziła śmierć, aczkolwiek zdarzały się wyjątki od tej reguły, na przykład e, derby słynne siedemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, kiedy, o, kiedy spotkanie nazywane Świętą Wojną nie zostało zakończone z powodu niesnasek wynikających z innego spojrzenia i z innej perspektywy na decyzje sędziowskie kibiców obydwu drużyn. Awantura przeniosła się z Ludwinowa na rynek podgórski i wtedy Franz Miczke, szef policji na, na, na ten rejon podgórski, stwierdził, że kibice na całym świecie są tacy sami i nie doszło do żadnych reperkusji z tym związanych, aczkolwiek to było szczęście. To było tylko i wyłącznie szczęście i prawdopodobnie to, że policjant, policjant, żołnierz niemiecki, który de facto był, był Austriakiem, po prostu e, odpuścił, e, odpuścił ten temat, aczkolwiek to były bardzo trudne, trudne czasy. Na przykład w czterdziestym drugim roku w ogóle nie zorganizowano żadnych mistrzostw, bo poziom aresztowań, łapanek i, i reperkusji, represji związanych, e, skierowanych przeciwko narodowi polskiemu był tak ogromny, że nie, miał, nie miała w ogóle racji bytu konspiracyjne mistrzostwa, albowiem narażano ludzi tylko i wyłącznie na, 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 na kary, nawet na kary śmierci. Więc myślano również i, i o tym. Ale było spotkanie, które nazwano meczem pojednania. Tak, trzydziestego kwietnia czterdziestego czwartego roku akcja Burza powoli zaczyna nabierać rumieńców, ona rozkręca się w miesiącach czerwiec, lipiec. Pod koniec kwietnia jeszcze nikt o tym tak do końca nie myśli, ale czuć już nadchodzący, nadchodzący front. No i wtedy działacze Wisły i klubu z drugiej strony Błoń zdecydowali się na to, aby jednak dokończyć to spotkanie. I w tymże pojedynku derbowym trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Wisła wygrała cztery zero. Bramki strzelali dla Białej Gwiazdy tacy piłkarze jak Mieczysław Gracz, Kazimierz Obtułowicz, Tadeusz Legutko. No i za ciekawostka, z karnego gola zdobył bramkarz Wisły Jerzy Jurowicz, z którego wspomnień z kolei korzystał autor tejże książki, pan Stanisław Chemicz, e, opisując początki konspiracyjnego piłkarstwa w Krakowie.
No właśnie, bo Mieczysław Gracz jeszcze powróci nam w dzisiejszej historii, bo był on też bohaterem meczu, meczu w turnieju, który będziemy dzisiaj omawiać. Piłkarz o wyrazistej ksywce Messu. Natomiast Mateusz, powiedz, jeśli chodzi o kwestię turniejów, które były rozgrywane, to oczywiście ten najważniejszy, najbardziej znany to były te okupacyjne Mistrzostwa Krakowa, cyklicznie rozgrywane. Natomiast wspomniałeś też o meczach derbowych. Natomiast rozumiem, że dziś tym takim, tą kulminacją naszych rozmów jest turniej, który odbył się dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, bo wtedy zainaugurowano otwarcie boiska K S Borek. To było boisko, które było w zasadzie budowane za przyzwoleniem okupanta.
Może nie za przyzwoleniem, jak już, jak już na początku e, powiedzieliśmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oficjalnie nikt takiej zgody nie mógł nikomu dać. Czasami najważniejsze słowa to są te słowa niewypowiedziane. E, co pokazuje przykład Oskara Schindlera. Nie wszyscy Niemcy byli negatywnie nastawieni do, do, do mieszkających tutaj Polaków i innych nacji.
No tak.
Um, taką pewnie postacią był również Kurt Föll, czyli niemiecki dyrektor fabryki Solvay, w której z kolei pracował Karol Wojtyła, zanim jeszcze w ogóle pomyślał o, o zostaniu księdzem. No i on podobno wyłożył jakieś pieniążki na, na to boisko na Borku. Natomiast zanim doszło do turnieju na Borku, doszło do takiego wyda- wydarzenia bardzo wyjątkowego, bo pod Wawel przyjechał uczestnik mundialu z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, z tego słynnego spotkania Polska-Brazylia, przegranego przez biało-czerwonych pięć do sześciu na Mistrzostwach Świata we Francji, czyli Władysław Szczepaniak, przedwojenny zawodnik Polonii Warszawa. Kilku piłkarzy Polonii Warszawa wraz ze swoimi kolegami w czterdziestym czwartym roku e, założyli klub, który nazwali W T C, a więc Warszawskie Towarzystwo Czarnych, i oni przyjechali do Krakowa na spotkanie, które odbyło się w niedzielę dwudziestego ósmego maja na mecz z Wisłą. Wisła wygrała ten mecz cztery do zera. Dwa razy strzelił gola wspomniany przez ciebie Mieczysław Gracz, o którym jeszcze za chwilkę powiemy, powiemy parę ciekawych anegdot. Dołożył do tego gola Zdzisław Mordarski i Władysław Giergiel, czyli również świetny prawoskrzydłowy Wisły, który z Mieczysławem Graczem po wojnie rządził i dzielił na ligowych boiskach. A jak ktoś oglądał jeden z pierwszych filmów nakręconych o historii Wisły na dziewięćdziesięciopięciolecie naszego klubu, to jednym z pierwszych fragmentów tego filmu jest właśnie rozmowa ze znajdującymi się już w dosyć sędziwym wieku obydwoma dżentelmenami, a więc i Mieczysławem Graczem, i e, Władysławem Giergielem. Wisła to spotkanie wygrała cztery do zera, mowa oczywiście o starciu Wisły z W T C, ale co ważniejsze, na trybunach pojawiło się, uwaga, piętnaście tysięcy ludzi. piętnaście tysięcy ludzi w warunkach nadciągającego okupowanego Krakowa i przede wszystkim nadciągającego frontu, no bo jakby e, Sowieci byli już e, coraz bliżej, a oprócz tego dochód na tym spotkaniu, e, który uzyskali e, kibice, wyniósł trzydzieści osiem tysięcy złotych, e, co wspomogło w znaczący sposób kasy organizacji podziemnych, głównie Armii Krajowej, ale także Rady Głównej Opiekuńczej, czyli legalnej organizacji akceptowanej przez Niemców, która zajmowała się pomocą e, osadzonym e, chociażby w więzieniach hitlerowskich.
Okupowanego Krakowa. Tak.
A taka ciekawostka, że dzięki współpracy właśnie z pracownikami Rady Głównej Opiekuńczej żołnierze Szarych Szeregów w marcu czterdziestego trzeciego uzyskali pierwsze informacje na temat tego, co dzieje się z ich kolegą, czyli Janem Bytnarem, pseudonim Rudy, o którego, którego historię jego, jego kolegów Zośki i Jalka opisywał w swojej książce Kamień na szaniec Aleksander Kamiński, a potem zrealizował to w filmie e, Akcja pod Arsenałem Jan Łomnicki. A więc trzydzieści osiem tysięcy zgromadzone naprawdę w czasach potrzebując, dla, dla potrzebujących w bardzo trudnych czasach. No myślę, że ta piłka nie tylko pełniła formę rozrywki, ale przede wszystkim też to była taka walka o wolę życia i, i o to, aby ten naród ściemiężony niebywale przez okupanta nigdy się nie poddał. I dzięki właśnie takim imprezom organizowano również konkretną i namacalną pomoc w postaci zbiórek, e, zbiórek e, pieniążków. <clears throat>
Tak. No i teraz, co ciekawe jeszcze a propos budowy samego boiska Borku, to w zasadzie wspomniany przez Ciebie Föll właściwie nomen omen oszczędził życie sporej liczby radzieckich więźniów, którzy pomagając w budowie tego boiska uniknęli zsyłki do obozu koncentracyjnego i doczekali się odwilży i przyjścia tego wschodniego frontu do Krakowa.
Odwilż na pewno była to dla nich.
Tak.
Gorzej, gorzej z chłopakami z Armii Krajowej, ale to już temat na inne, na, na, na inny, na inny odcinek i na inną rozmowę. Natomiast tak, nie da się ukryć, o czym zresztą mówiłem w, w tym pierwszym, jednym z pierwszych naszych odcinków, że w Krakowie pewne rzeczy, rzeczy wyglądały inaczej. To była stolica generalnego gubernatorstwa, tutaj przyjeżdżali najwyżsi przedstawiciele e, niemieckich władz, ale co za tym idzie, przyjeżdżali przedstawiciele najwyżsi niemieckiego biznesu, można tak to mówiąc kolokwialnie e, ująć. I nikt... E, dla takich ludzi najważniejsze były pieniądze i zyski. Dla nich Co więcej, jak pokazują publikacje chociażby Piotra Zychowicza, dla wielu funkcjonariuszy niemieckiego aparatu bezpieczeństwa polityka terroru wobec Polaków była absurdalna, nie, więc co dopiero dla niemieckich przedsiębiorców. Więc takie gesty jak e, branie ludzi do pracy, zamiast zsyłania ich do, do obozów, no, dokonywały się tutaj w Krakowie i chociażby takie rzeczy bardzo e, uskuteczniał wspomniany wcześniej Oskar Schindler. No ale skoro to boisko zbudowano, należało na nim rozegrać turniej. I właśnie to w dniach dwudziestego czwartego dwudziestego piątego czerwca odbyły się te, te, te rozgrywki. W pierwszym starciu Wisła zagrała z Groblami, zremisowała zero do zera. W turnieju, który odbędzie się w niedzielę, zespół Grobli zastąpi zespół Nadwiślanu i też Wisła zagra z nim pierwszy mecz. Drugie spotkanie Wisła zagrała z Garbarnią dwudziestego piątego czerwca i znów dwa razy ukuł Mieczysław Gracz oraz raz Zdzisław Mordarski i Wisła finalnie wygrała z Garbarnią trzy do jednego i wygrała cały, cały turniej. Jeden z ostatnich turniejów w okupowanym Krakowie. pierwszego sierpnia, jak wiadomo, wybucha Powstanie Warszawskie i w sierpniu dochodzi do Wielkiej Łapanki w Krakowie. osiem tysięcy ludzi zostaje zatrzymanych przez Niemców, prawdopodobnie po to, a, aby Niemcy zabezpieczyli się przed ewentualnym wybuchem powstania w Krakowie. Niemcy się obawiali tego bardzo. E, finalnie do tego nie doszło. Zapewne nie z powodu tejże łapanki, bo, bo działania konspiracyjne w Krakowie toczyły się cały czas. Chociażby w lipcu, jeszcze przed tą wielką łapanką, doszło do akcji żołnierzy z warszawskiego Kedywu, którzy strzelali jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do najwyższego dowódcy S S i policji na całe generalne gubernatorstwo, czyli Wilhelma Koppego, zdaniem wielu prawą rękę Hansa Franka. E, jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku doszło do kolejnych em, rozgrywek o okupacyjne Mistrzostwa Krakowa, aczkolwiek o tym już na pewno powiemy wam w innych, w innych odcinkach. Aczkolwiek Kraków jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego był takim miejscem, w którym no, no, głównie przygarniano, przygarniano tych, którzy zdołali wydostać się e, z powstańczej Warszawy, a to, co działo się w powstańczej Warszawie, no to wiemy jak gdyby wszyscy, najpierw ludność cywilną, co było w ogóle jakby fenomenem na tamte czasy. Ludność cywilna była no, pacyfikowana, mordowana w sposób okrutny. Nie, co więcej, wojska sojusznicze Armię Krajową za część wojsk sprzymierzonych uznały trzydziestego sierpnia, więc żołnierze S S i, i, i Wehrmachtu, który tam potem też wkraczał, mordowali tak naprawdę akowców w swoim przekonaniu w majestacie prawa, bo nie byli, bo nie mieli oni prawa do, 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 do bycia jeńcami, czyli byli bandytami. Więc ta hekatomba e, Warszawy, która zaczęła się najpierw od e, pacyfikacji stolicy Z tego co pamiętam, chyba głównie Woli na początku przez oddziały przysłane z Wielkopolski, e, a kończywszy na no, tragicznych doświadczeniach e, ludności cywilnej z brygadami Dirlewangera. No, ci, którzy zdołali się z Warszawy wydostać, udali się do, do Krakowa i tam było takie przyjemne, przyjazne, przyjemne to jest bardzo złe określenie, przepraszam za nie, ale, ale takie przyjazne schronienie dla tych wszystkich ludzi, którzy musieli zmierzyć się z historią w taki sposób.
Co ciekawe, kadra Wisły Kraków na tamtym turnieju była tak liczna, mówimy oczywiście o turnieju z otwarcia, otwarcia boiska K S Borek, że obdzieliła również inne drużyny będące rywalami Wisły Kraków w tym turnieju. Wisła Kraków zwyciężyła w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, a teraz po osiemdziesięciu jeden latach mamy przyjemność być zaproszeni przez Marka Guja jako Wisła Kraków Retro do reprezentowania środowiska Wisły Kraków w turnieju z Nadwiślanem, czyli, czyli prolongatorem tradycji K S Groble, Garbarnią Kraków oraz oczywiście K S Borek, aby rozpocząć swoistą rekonstrukcję tego turnieju sprzed osiemdziesięciu jeden lat. Będą uczestniczyć oprócz nas oldboye tychże klubów. Cały turniej rozpocznie się o godzinie trzynastej, jeśli chodzi o inaugurację, czternastego września, a o trzynastej czterdzieści pięć rozpocznie się pierwszy gwizdek. Wszystkie drużyny będą rywalizować na zasadach z epoki. Będą również ubrane w stroje charakterystyczne dla epoki. Będzie to też debiut naszych nowych strojów. Nie będziemy już ubrani w te, które ja i Mateusz mamy dzisiaj na sobie, rejmanówki.
Żegnamy, żegnamy te koszulki dzisiaj.
Tak, żegnamy je, bo one uczestniczyły z nami w rozgrywkach Retroligi i na pewno jest to fenomenalny projekt Stowarzyszenia Historia Wisły, który zarówno lifestyle'owo, jak i e, sprawdza się również w rozgrywkach sportowych. Pragniemy Was serdecznie zaprosić na ten turniej, który odbędzie się czternastego września, czyli dzień po meczu Wisły Kraków z Odrą Opole. Stadion Borek mieści się przy ulicy Żywieckiej trzynaście i jeżeli jeszcze zastanawiacie się nad planami na niedzielę, to oczywiście to miejsce będzie miejscem rozgrywania turnieju, którego patronatem objął prezydent miasta Krakowa, więc to dodaje temu wydarzeniu jeszcze większego prestiżu.
Dokładnie tak, Jacku, a my, ja się przyłączam tylko i wyłącznie do zaproszenia tutaj przez mojego serdecznego kolegę na ten turniej. I chciałbym zachęcić Was do większej interakcji z nami. Tak jak ostatnio już mówiliśmy w kontekście meczu, wspominek z meczu Wieczysta Wisła dwa, tak teraz yy, też zachęcamy Was do przysyłania swoich pomysłów na, na na materiały. Jeżeli chcielibyście jakąś historię usłyszeć od nas, o której uważacie powinno się powiedzieć, piszcie. Zachęcamy Was do kontaktu z nami i zapraszamy raz jeszcze w niedzielę czternastego września na boisko K S Borek. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Mamy nadzieję, że nasz wspólny debiut nie wypadł najgorzej i chociaż wyglądamy jak Flip i Flap, to będziecie nas zapamiętać, to zapamiętacie nas, o może w ten sposób, zapamiętacie nas w miarę przyzwoicie. Kłaniamy się uniżenie. Jacek Rolauer.
Mateusz Kleczkowski.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.